Kim pan jest?
Jestem muzykiem, akordeonistą i dyrygentem. Tym malutkim coverkiem serdecznie Was witam w świecie muzyki. Instrument, na którym przed chwilą grałem, nazywa się akordeon, tak.
Akordeon.
Czyli ten, który gra na akordeonie, nazywa się
Akordeonista?
akordeonista. Powietrze, tak?
Kiedy akordeon został wynaleziony?
A ta wersja, którą tutaj mamy, to jest w ogóle instrument dosyć nam współczesny, jeden z bardziej współczesnych instrumentów XX wieku. Akordeon, ale on miał tak zwanych potomków, tak? Którzy go wyprzedzali, tak? Takie instrumenty, prototypy tak zwane, które były podobne do tego na przykład akordeonu. Każdy instrument współczesny, dzisiejszy ma swój prototyp, czyli tak zwany pierwszy instrument. Tak, ale można grać na różnych innych instrumentach. Za chwilę zagramy na tych pięknych organach.
Ile organy mają lat?
Te są z XVIII wieku, czyli ile będą mieć już lat? Potrafisz policzyć? Z XVIII wieku, teraz mamy XXI.
Nie umiem.
300.
Ja cię kręcę.
Bardzo stary, piękny, wspaniały instrument. Moi drodzy, czy w organizmie człowieka też jest muzyka?
Tak. Tak.
W jaki sposób może być we mnie, w tobie muzyka? Tam komórki, te wszystkie atomy i to wszystko pracuje, tam to wszystko działa, śpiewa, gra. Organizm człowieka. W tobie i we mnie po prostu jest muzyka. A w kosmosie jest muzyka, jak myślicie?
Tak.
Jest słońce, wokół słońca krążą planety, gwiazdy na przykład, tak?
Tak.
I zobaczcie, tak krążą, tak się poruszają, że żadna planeta drugiej planety na przykład nie zbije, nie potrąci. Czyli, że wszystkie są w pewnej harmonii. I właśnie muzyka to jest pewna harmonia. Dźwięki, tak, pewne dźwięki, ale ułożone w pewnej harmonii, czyli w pewnym
Porządku.
Porządku, tak. I dlatego w tobie też jest pewien porządek. Tam muzyka pracuje. Więc jeśli we mnie jest muzyka, w tobie jest muzyka, kto jest autorem tej muzyki w nas?
Pan Bóg.
Pan Bóg stworzył kosmos. Więc jeśli stworzył kosmos, to stworzył też harmonię, czyli pewien ład, pewną muzykę, tak?
Tak.
No i właśnie warto pamiętać o tym, że Pan Bóg stworzył muzykę, którą ty grasz. Muzyk to jest ktoś, kto może grać na akordeonie, kto może grać na organach, ale kto może także śpiewać.
Śpiewać.
Pierwszy instrument to jest właśnie głos ludzki.
Coś.
Wyobrażacie sobie? Zanim pojawiły się jakiekolwiek instrumenty, to pierwszym instrumentem najprawdopodobniej był głos ludzki, tak?
Tak.
Którym możemy śpiewać. Ave Maria. Słyszycie, jak się pięknie roznosi? No właśnie. I ty też potrafisz używać takiego instrumentu. A jeszcze w jaki sposób można być muzykiem? Można muzykę tworzyć, pisać, tak? Zapisywać nutkami. A jak się nazywa ten, który pisze muzykę na pięciolinii, pisze nutki, jakąś piękną frazę muzyczną, jakieś układy rytmiczne, jak go nazwać?
Muzyk? Kompozytorem.
Kompozytor! Komponuje, właśnie. Ktoś, kto komponuje muzykę, a potem my ją gramy. Za chwilę uruchomimy ten oto instrument, który nazywa się
Organ.
organ. I spróbujemy też powiedzieć coś o tym instrumencie, bardzo ogromnym, przeogromnym instrumencie, który składa się z czego? Co tu widzicie nade mną? Jak byście to nazwali?
Gigantyczna rura.
Gigantyczna rura albo rury, gigantyczne rury w całości, którą możemy nazwać szafą. Tak jak ciuchy w waszej szafie.
A te rury są...
Macie dużą szafę w domu?
No tak. A te rury?
A tu jest jeszcze większa. A te rury są nam potrzebne, nazywają się piszczałki i są nam potrzebne, żeby w ogóle powstał dźwięk, ponieważ słyszeliście, jak włączyłem instrument? Co tu pracuje?
Silnik?
I powietrze nam będzie pompować. Będzie pompować nam powietrze do tych rurek, które zaczną się odzywać dźwiękami. Pięknymi dźwiękami. Już wam to zademonstruję, nie? Na przykład tutaj mamy strukturę basową. O, tutaj mamy bas. Słyszycie?
Tak? To mamy manuał. Akurat dwa manuały. Dwie klawiatury, tak?
Mam takie pytanie, ile klawiszy mają organy?
Tutaj klawiszy, jak widzisz, jest w dwóch manuałach, no musiałbym policzyć, bo nie wiem, tak? W organach, no tutaj mamy tak, popatrz. Wstań i zobacz. 8, 8, 8, 8. Trzeba by było pododawać i wszystkie jeszcze u góry. No musielibyśmy teraz liczyć. Natomiast zazwyczaj liczy się w instrumencie, w organach głosy. Im więcej instrument ma głosów, tym jest bogatszy, tym mocniej może brzmieć, na przykład różnorodnie może brzmieć, różnymi instrumentami się odzywać, fletami różnymi, różnymi miksturami, różnymi pryncypałami, różnymi smyczkami może się odzywać. Do wszystkiego, zarówno do basów, jak i do manuałów są rejestry, albo jak kto woli, registry. Tak? Gdy nacisnę klawisz, zarejestrujemy tutaj jakiś, o tak na przykład, o tak, tak, na przykład. O, zarejestrowaliśmy i teraz instrument się odezwie nam, popatrzcie. O, ale potęga brzmienia, tak?
A czuj do serca.
Aż się nam dusza raduje. Taka potęga brzmienia, bo potęga jest szafa, piszczałek jest, o, co niemiara, tak? Piszczałek jest co niemiara, jedne szersze, drugie wąskie, bardzo malutkie. Im bardziej szerszy, tym niski, taki fletowy może być brzmienie, albo nawet basowe, nie? O, słyszycie? I taki organista, grając na tym instrumencie, podczas liturgii mszy świętej albo jakiegoś nabożeństwa, animuje pieśni, śpiewa, prowadzi modlące się zgromadzenie na dole w śpiewie i w uwielbieniu.
Jak organista to wszystko ogarnia?
No musi się nauczyć, tak?
Te na nogach, te na...
Tak.
Te.
Musi się nauczyć, tak jak na każdym instrumencie. Musi się nauczyć jednocześnie grać w pedalizacji nożnie, na przykład. Tak?
Najpierw uczy się jedną ręką, drugą ręką, składa na przykład tą muzykę prawej i lewej ręki, potem uczy się dodawać bas, aby móc zabrzmieć tutti. Ale dużo możliwości, co? Dwie ręce i jeszcze noga. Po co w ogóle śpiewanie? Co ono z nami robi, kiedy gromadzimy się razem i zaczynamy śpiewać?
No, bo śpiew to też modlitwa.
Tak, modlitwa, przede wszystkim modlimy się i jesteśmy wtedy wszyscy razem, czyli muzyka ma zdolności gromadzenia ludzi w jedną jakąś całość, tak? Chyba lepszego sposobu na ogłaszanie wielkiej radości i tajemnicy miłości Boga nie ma jak właśnie przez muzykę.
Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na następny filmik. Do zobaczenia! Do zobaczenia!